Dzień dobry, dzień dobry. Z nową dawką dobrej energii witam Cię na początku tygodnia, który aspiruje do miana najsłodszego tygodnia w roku. Tak, tak, przed nami tłusty czwartek, a ja zamierzam wykorzystać tę wyjątkową okazję do tego, żeby pokazać Ci, w jaki sposób mechanizmy, które skłaniają nas do okazyjnego objadania się słodkościami, wykorzystać do zaprojektowania bardziej korzystnych zachowań, czyli codziennych mikronawyków, które będą wpływały pozytywnie na Twoją efektywność. Jednym słowem, jeśli zostaniesz dzisiaj ze mną do końca, poznasz konkretny wzór na zaprojektowanie dowolnego zachowania. Ja się nazywam Judyta Gutowska-Siwek, a to jest kanał One Life Balance, na którym uczymy się cieszyć życiem, aktywnie godząc różne obszary naszej codzienności. Tak jak mówiłam, przed nami tłusty czwartek. I dla jednych to z pewnością dobra wiadomość, bo czekają na niego już od kilku tygodni, a inni pewnie martwią się, że jak co roku stracą kontrolę nad ilością pochłanianych w tym dniu słodkich wypieków. Kwestia kontroli własnego zachowania to temat, który bardzo często pojawia się w dyskusjach dotyczących rozwijania efektywności osobistej. Dla wielu osób ważnym celem jest zwiększanie ilości siły woli lub rozwijanie mechanizmów samodyscypliny, które pozwolą jeszcze lepiej wpływać na to, jakie zachowania podejmujemy na co dzień. Tymczasem, kiedy zrozumiemy, na jakiej zasadzie akurat w tłusty czwartek pochłaniamy generalnie więcej słodyczy niż w każdy inny czwartek w roku, to te same mechanizmy wpływu na własne zachowanie będziemy mogli wykorzystać do zaprojektowania właściwie każdego zachowania i to z dużo mniejszym wysiłkiem. Mam tu szczególnie na myśli takie zachowania, które będą korzystnie wpływały na nasze poczucie życiowej i wewnętrznej równowagi. Ale po kolei. Z równa się MT, MO i B współistniejące w tym samym czasie. Z to oczywiście zachowanie, a całość to nic innego jak uniwersalny wzór zachowania stworzony przez doktora B.J. Fogga, który jest założycielem Laboratorium Projektowania Zachowania na Uniwersytecie Stanforda. Jest to również autor koncepcji mikronawyków, ale do tego może jeszcze dotrzemy.
Równanie, które Ci zaprezentowałam, mówi natomiast, że żeby zaistniało jakiekolwiek zachowanie, muszą równocześnie wystąpić motywacja do jego podjęcia, możliwość jego realizowania i bodziec, który je inicjuje. Zacznijmy zatem od motywacji. W naszym przykładzie dotyczącym tłustego czwartku sprawa ma się dość prosto. Większość z nas, choć nie wszyscy, motywację do jedzenia pączków ma raczej dosyć sporą. Dużo gorzej rzecz się ma w temacie podejmowania zachowań prozdrowotnych, takich jak systematyczna aktywność fizyczna, albo proaktywnych, takich jak zaplanowanie sobie na przykład 30 minut skoncentrowanej pracy bez rozpraszaczy nad kluczowym projektem. Dlatego też, zdaniem autora koncepcji, ten element jest elementem najbardziej zawodnym. Przystępując zatem do projektowania zachowania, zakładamy, że wystarczy, że chociaż odrobinę chcesz podejmować dane zachowanie. Wtedy zadbanie o pozostałe elementy równania wystarczy do tego, żeby dane działanie rzeczywiście miało miejsce. Rzecz druga to zdaniem doktora B.J. Fogga możliwość. Sama doskonale wiesz, że żeby podjąć jakieś zachowanie, musisz mieć możliwość, żeby to zrobić. Ale co to dokładnie znaczy? Patrząc na nasz słodki przykład, widać wyraźnie, że w tłusty czwartek mamy ogromne możliwości zjedzenia pączka. Pączki są wszędzie, w promocjach, w piekarniach i w pokojach socjalnych w biurach czasem również. Łatwiej jest pączka zjeść, niż go nie zjeść. I dokładnie o to chodzi w projektowaniu każdego innego zachowania. Ma Ci być łatwo dane zachowanie podjąć. Ma być tak łatwo, że wręcz absurdalne byłoby omijanie tego zachowania. Dlatego też autor koncepcji projektowania zachowania proponuje redukowanie pożądanych zachowań do tak zwanych mikronawyków, czyli najmniejszych możliwych fragmentów zachowania. Chcesz zacząć czyścić zęby nicią dentystyczną? Wyczyść codziennie jeden ząb. Chcesz robić więcej pompek? Zacznij po każdej wizycie w toalecie robić 2 pompki w oparciu o ścianę. A jeśli boisz się, że to za mało, to spokojnie, mikronawyki, podobnie jak pączki w tłusty czwartek, mają tendencję do kumulowania się. Ale o tym porozmawiamy może jeszcze innym razem. Element trzeci to bodziec, czyli sygnał do wykonania danego zachowania.
I tu dr BJ Fogg proponuje, żeby nie tyle projektować sobie dodatkowe bodźce, tak jak na przykład ustawianie dzwonka w telefonie co godzinę po to, żeby chociaż na chwilę wstać od biurka, ale żeby wykorzystać te działania, które już mają miejsce w naszej codzienności i które są elementem naszej rutyny, tak jak w przykładzie z pompkami robionymi po wizycie w toalecie. Żeby mieć w życiu więcej ruchu, wykorzystaj stałe elementy w ciągu dnia i na przykład rób 5 skłonów do prawej i lewej nogi za każdym razem, kiedy gotujesz wodę na herbatę lub włączasz ekspres do kawy. Z czasem stanie się to tak samo automatyczne jak zjadanie pączków w tłusty czwartek. Korzystając z opisanego wzoru, możesz zaplanować i wdrożyć właściwie każde nowe zachowanie. Należy jednak pamiętać o tym, żeby skupić się przede wszystkim na zwiększaniu możliwości wykonania działania poprzez redukowanie go do mikroczynności oraz na osadzeniu nowych zachowań w naszym codziennym rytmie, wśród działań, które i tak podejmujemy. Żeby było Ci łatwiej rozpocząć Twoją pracę nad korzystnymi mikronawykami, przygotowałam dla Ciebie kartę pracy zbudowaną według przepisu twórcy koncepcji. Link do karty znajdziesz oczywiście w opisie filmu. No dobrze, mamy za sobą pierwszy, choć mam nadzieję nie ostatni filmik, związany z koncepcją projektowania zachowania. Moim zdaniem jest w tym temacie jeszcze wiele do odkrycia. Jeśli podobają Ci się tego typu treści, daj koniecznie łapkę w górę, a jeśli chcesz od tego kanału czegoś innego, to daj znać w komentarzu. Subskrypcje również są mile widziane. I pamiętaj, w tym tygodniu ciesz się świadomym wpływem na własne zachowanie, nawet jeśli będzie się to wiązać ze świadomą decyzją o zjedzeniu jeszcze jednego pączka.